Wystawa kotów rasowych zorganizowana w ubiegłym roku w Arenie Legionowo cieszyła się tak dużym zainteresowaniem hodowców i miłośników tych czworonogów, że w tym roku kocia arystokracja znów pojawiła się w Legionowie. Druga legionowska Międzynarodowa Wystawa Kotów Rasowych odbyła się w ubiegły weekend, a jej organizatorem był po raz kolejny warszawski Elitarny Klub Kota Rasowego.
Musieliśmy jeszcze przed terminem zamknąć e, możliwość przyjmowania kotów, dlatego że sala ma ograniczoną pojemność. Chodzi o rozstawienie klatek, o względy bezpieczeństwa. W związku z tym musieliśmy o wiele, wiele wcześniej zamknąć przyjmowanie kotów, e, bo spotkało się z tak szerokim, pozytywnym, mimo że zima, mimo że jednak trudniejszy dojazd, bo poza Warszawą, to jednak wielu hodowców chciało przyjechać do nas.
Na wystawie pokazano trzysta pięćdziesiąt kotów reprezentujących większość znanych ras. Wśród nich były rzadko hodowane w Polsce koty birmańskie i koty balinezyjskie. Pojawiły się również i takie rasy, których mieszkańcy Legionowa w ubiegłym roku nie zobaczyli. Chodzi tu przede wszystkim o bezwłose sfinksy oraz koty singapurskie, walczące dopiero o uznanie Międzynarodowej Federacji Felinologicznej.
Dwa tygodnie temu była, <clears throat> były te koty prezentowane na specjalnej wystawie. Każda rasa, zanim zostanie zarejestrowana, musi być trzykrotnie prezentowana na wystawie specjalistycznej. Musi być przynajmniej dwadzieścia pięć kociąt, kotów w tej rasie. Koty z Polski i z innych krajów pojechały do Danii i nasze koty, jak to się mówi ładnie, zgarnęły wszystkie puchary.
Jednym z nich jest sześciomiesięczna kotka Buffy z hodowli Gregorius Cat, którą pod opiekę wziął Norbert Gront z Warszawy.
Cudowna rasa pod względem charakteru, odważna, nie boi się, nie cofa, wszędobylska, tak jak ciekawska, pełna energii życia, zaakceptuje każdą, każdą osobę, każde zwierzę, cudowna w utrzymaniu.
A przy okazji łamiąca stereotyp mówiący o tym, że koty są raczej mało towarzyskie.
Gadułka latająca taka, no mówię, dla ludzi i samotnych, i do dzieci, do zabawy. U, mówię, uczestniczy w pełni w domu, w całym życiu.
Wystawowym zmaganiom innych kotów Buffy w tym roku mogła się tylko przyglądać. Jeśli jej rasa zostanie zarejestrowana, to na następnej wystawie również i ona będzie się mogła poddać ocenie sędziów. W tej roli zadebiutowała natomiast Venidika, czyli młodziutka przedstawicielka sfinksów. Ta rasa to idealny wybór dla tych wszystkich, którzy koty lubią, ale są uczuleni na ich sierść.
Mam syna alergicznego i żyjemy no, razem już od siedmiu miesięcy i na razie jest wszystko ok. Więc faktycznie, więc faktycznie ten kot się nadaje do tego.
Najpiękniejszym kotem pierwszego i drugiego dnia wystawy wybrano kocura Top Kun Hemingway. Najpiękniejszym kotem powiatu legionowskiego został natomiast brytyjski Pelargil Moriguendi Erwina Brody z Legionowa. Wśród kociej płci pięknej i bezkonkurencyjna okazała się przedstawicielka rasy Maine Coon Aichi Red Arrow, jastrzębiec hodowana przez Aurelię Kozub z Wieliszewa.